Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Kasia Daszkowska, dziś nietypowy magazyn Gość Dnia Radia Żnin F M, bowiem plenerowy. Plenerowy dlatego, że jesteśmy w Biskupinie. Dziś moimi gośćmi będą ludzie, którzy doskonale znają się na tradycyjnej kuchni i zapytamy, czego tak naprawdę można tutaj skosztować. Kierunek zwiedzania wprawdzie wskazuje przeciwną stronę. My idziemy w nieco innym kierunku, według znaku, który prowadzi do krainy dawnych smaków. Zapachy zachęcają do tego, aby podejść gdziekolwiek i zapytać się kogokolwiek, czego można tu spróbować.
Kuchnia rycerska Małgorzata Bliskowska.
Jakby pani mogła tak opowiedzieć o tym, co tu się teraz na tym stole wyprawia, co tutaj powstanie?
No. O Jezu, co tu się wyprawia? My tutaj robimy głównie jedzenie plebsu, aczkolwiek niekoniecznie było plebsu, bo to, co było szlacheckie, piękne i elity jadły, to po stu latach jadł plebs. Tutaj robimy taką krótką ofertę, prezentację kilku różnych epok, czyli mamy potrawy od dziewiątego wieku do osiemnastego, a kolejki zaczynamy mieć jak za komuny. Także parę, parę epok nam tutaj weszło. Ja robię przede wszystkim bułkę pośną, która na kilka dobrych setek lat zdominowała Europę. Jest to najprostsze ciasto na zaczynie, bułka z mąki pszennej, którą właściwie w całej Europie używano. No i tutaj mamy do zaprezentowania piętnastowieczny placek puri, który służył jako talerz i łyżeczka również. Mamy kutasiki, które były odpowiedzią na magnackie pasztety z ciasta francuskiego. Mamy kwas chlebowy, który robimy w domu u nas, dwieście lat już jest przepis. Musztarda gruszkowa, przepis tysiąc sześćset osiemdziesiątego drugiego roku z pierwszej książki kucharskiej wydanej drukiem, czyli Ferticum Ferculorum. No co jeszcze? Gąszcze, wszelkiego rodzaju sapory. No też jeden z ciekawszych gąszczy to jest jeżyna z migdałami na pikantnie. Mamy kiełbaskę Nikitej i robimy, no właśnie, coś, co już jest zapomniane, a kiedyś było typowo polską potrawą, czyli rzeczy z ciecierzycy i soczy-, soczewicy. Są proste, tanie i można je szybko wykonać w domu.
Mhm. A ostatecznie się je smaży, piecze.
I pożywne. My akurat tutaj smażymy na głębokim oleju, aczkolwiek to w zależności od strefy klimatycznej albo smażyli na oliwie, albo na łoju, albo wsadzali do pieca. To w zależności od dostępności do drewna No i od pory roku też, nie?
Tak, rozglądam się dookoła i oczom nie wierzę, drodzy Państwo, tam ludzie jedzą talerze. Idę zapytać, o co chodzi, czy to naprawdę może być takie smaczne.
Kuchnia historyczna Convivum, Grażyna Łysakowska z Katowic. Podajemy na jednorazowych naczyniach, które można zjeść z obtrąb pszennych. Także to jest takie dodatkowe jeszcze, prawda, doda- takie dodatkowe, dodatkowe coś. Takie. Mamy jeszcze tylko płytkie talerzyki, wszelkie głębokie już zostały zjedzone wraz z potrawami, które zeszły z kotła, <laughs> także.
Proszę powiedzieć, co tutaj Pani ma dobrego?
My, my reprezentujemy kuchnię średniowieczną, późnośredniowieczną, czternasto-piętnastowieczną. Potrawy, które oferujemy, są z tego okresu tylko i wyłącznie, według ściśle, według, według tych przepisów, no więc dla dzieci największą zabawą jest tutaj robienie ciasteczek taki, to jest taki piernik, bo to smakuje jak piernik, jest to krusterole, przepis portugalski, czternastowieczny. Można to wtedy dzieci sobie, to największa atrakcja, prawda, samemu sobie zrobić. Dla dorosłych oczywiście mieliśmy zupę królewską, to jest kurczak w cynamonie razem z kaszą jaglaną. Po czym jest, podrze- jest podżerka karolińska, to jest z kolei takie danie jednogarnkowe, wieloskładnikowe, to jest mięso wieprzowe duszone z warzywami w piwie. Dodane jest do tego, dodane jest do tego um, soczewica zielona, do tego ogórek kiszony, takie specjalne kluseczki z mąki żytniej z kminkiem. No i takie danie jednogarnkowe. W tej chwili jest gotowy kurczak różany, to z kolei jest grillowany kurczak w sosie z płatków róży z doda- i mleka migdałowego. No, te krusterole, także mamy, tak są takie powiedzmy jakieś takie przykładowe dania, które tu w warunkach bardzo polowych, dania dworskie w warunkach polowych, które jesteśmy w stanie zaprezentować i pokazać. Jak również mamy, proszę na ogień, jak również mamy przyprawy do demonstracji, mamy tutaj przyprawy, którymi używano w wiekach średnich. To jest galgan. Galgan, to jest aframon madagaskarski, to jest pieprz kubeba, no i najbardziej znany z wszystkich przypraw, które były, to są, to jest, i w tej chwili jest do dostania u nas wszędzie, to jest um, czosnek niedźwiedzi. Czosnek, czosnek niedźwiedzi daje tak, że on dodaje raz, że daje kolor, dwa daje smak czosnku, podczas gdy potem nie ma smaku czosnku, nie trawi się tak jak czosnek, że potem wszyscy wiedzą, o ty jadłeś czosnek, nie. Czosnek niedźwiedzi tego nie robi. Czosnek niedźwiedzi nawet rośnie w Polsce, więc z tym, że na wiosnę się go zbiera, suszy i tak dalej. Jeżeli chodzi o te pieprze, no to niestety nie ma ich w Polsce, trzeba ich sobie, trzeba je sobie sprowadzić po prostu. Mleko migdałowe też robimy sami, bo w sklepach nie ma mleka migdałowego jako takiego, to jest właściwie mleko sojowe z dodatkiem aromatycznym, e, jakimś tam, czy dodatkiem niewielkim migdałów. No my to robimy sami z samych migdałów, więc, e, więc jest prawdziwe, stuprocentowo migdałowe.
A proszę powiedzieć, ludzie chętnie wracają do smaków przeszłości?
E, tak, tak.
Tak, bo wydaje mi się, że wszystkie te potrawy mają zupełnie inny smak niż jesteśmy my do nich w tej chwili przyzwyczajeni. Zupełnie inny. Wręcz nawet dla niektórych mocno szokujący, że to można, że to połączenie powiedzmy przypraw daje aż taki, no takie, takie wrażenie smakowe, dlatego że te pieprze, znaczy to nie pieprze, te przyprawy, które są ostre, pieprz i czarny daje smak pieprzu czarnego. Od początku do końca czujemy pieprz, podczas gdy pieprz kubeba się czuje ostro, potem się czuje gorzko, potem troszeczkę jak imbir, na koniec jest taki smak cytrynowy i faktycznie czuje się te fazy. Nie, że ja je opowiadam, proszę skosztować i proszę powiedzieć, czy pani czy będzie pan czuł takie, jak ja powiedziałam, fazy. Proszę go powoli pogryźć.
Proszę ocenić, czy rzeczywiście tak jest.
Jest pieprzny dosyć.
Zmienia się smak?
Zmienia. Zmienia się fajny smak na temat...
Nie jest ostre?
Pani mówi, nie, nie jest ostry, ma pieprzny taki fajny, typowo czarnego pieprzu.
No, czarnego pieprzu to ostry, bo czarny pieprz ma inny smak.
Taki posmak.
No, czarny ostry, jest po prostu ostry.
No zmienia się, fajny.
Fajny posmak.
Zmienia się, prawda? Potem jest...
A można kupić tutaj u pani te przyprawy? Nie.
Nie, proszę pana, nie. To my to sprowadzamy z Ameryki Południowej, z Afryki Południowej, także nie.
Ale jest, jest dobry.
To czeka nas długa wycieczka. <laughs>
No,
No tak,
Po pieprz kubawy, tak?
ale...
no tak. Także, prawda?
No ale jest...
Jest i czuć, i czuć te poszczególne, i te, te
To ja też spróbuję. A co?
Końcówka jest najlepsza, rewelacja jest.
poszczególne, najlepsza jest końcówka, prawda? To jest, nie, to jest nieprawdopodobne, że w takim małym ziarenku jest tyle smaków, prawda?
Jest warto. No, jest. No jest.
Tak, Kasia Daszkowska, Radio Żnin F M próbuje, gdyby coś mi się stało.
Ja myślę, że nic pani się nie stanie.
Zakopiemy blisko. <laughs> Ale jest naprawdę.
Ale jest rzeczywiście, rzeczywiście, drodzy Państwo, e, trzeba tego skosztować. Jeżeli tutaj można sobie tak rączką podebrać, to polecam, jest naprawdę smaczne.
No. Mm. Naprawdę jest.
No jest zupełnie. My to stosujemy, te przyprawy stosujemy w naszych, w naszych potrawach, bo staramy się, powiedzmy, jeżeli już coś odtwarzamy od tego, jak wyglądamy, ściśle z ikonografią, tak samo na kotłach, łącznie z tym, że mamy historyczny, bardzo też zgodny, zgodny z ikonografią ruszt, na którym gotujemy, czy powiedzmy cały kombajn, jak to mąż nazywa.
Naprawdę jest. No ja tak samo, ale mówię, jest, jest naprawdę fajna. Jest fajna.
Także no, staramy się być wierni historii, żeby jednak no, gdzieś nie okłamywać, bo każde odstępstwo jest jakimś kłamstwem.
Jest, jest naprawdę, jest fajny. Nie jest ostry aż czarny,
Bardzo mi przyjemnie, dziękuję bardzo.
Mnie również, mnie również.
ale z czasem jest.
Idąc już w kierunku osady biskupińskiej, nie sposób nie zatrzymać się przy stoisku z bułeczkami. Bułeczkami, bo tak to wygląda. A co, a co to jest tak naprawdę? Zapytamy za chwilę pana, który się tym wszystkim zajmuje.
Adam Maciejewski, Karczma pod Głodowojem, Kołobrzeg. To, co, co robię tutaj, przede wszystkim zajmuję się rekonstrukcją pieczywa, tylko że w badaniach archeologicznych przede wszystkim wychodzi pszenica w większej ilości jak żyto, także spulchniaczem dla, dla produktów, które ja robię, jest, są przede wszystkim drożdże piwne, które pozyskiwano przez wyrób piwa na chatach, a piwo, piwo było normalnym napojem, zresztą jak sama nazwa wskazuje, służyło ono do picia. Wodę piło bydło. Naparów ziołowych, napary ziołowe pijano tylko i wyłącznie jak Jak ktoś był chory. Także herbatki, tego typu rzeczy też odpadają. Kawy nie znano. Eee, drożdże piwne, e, mąka pszenna, e, mieszanki ziołowe dodawane w przeróżnej formie, e, suszone e, śliwki. E, z pieczywem można fisiować, co się żywnie podoba i forma jaka, jaka się żywnie podoba. Tym bardziej, że nie mamy danych ani archeologicznych, ani, ani etnograficznych jako takich na to, co moglibyśmy robić w kuchni. Nasi, nasi przodkowie nie pisali, nie chciało im się, a najprawdopodobniej posługiwali się runami, ale pisać nie pisali. I my mamy wielką zagadkę, mniemanologię, że tak powiem, to co, co robimy w kuchni. Do, do trzynastego wieku, póki nie mamy e, książek spisanych e, przez e, mnichów, to tak szczerze mówiąc, tylko mniemamy. E, nie używam żadnej chemii. A nie ma polepszaczy, jestem akurat piekarzem z zawodu i powiem pani, że e, załóżmy taki chleb siedem ziaren, a dodaje się jeden talerz polepszacza na e, dwieście chlebów. Tutaj tego nie ma.
Można spróbować?
Tak, oczywiście. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Tylko proszę uważać gorąco.
Walery Zienkiewicz, północno-zachodnia część Białorusi. W tej chwili jesteśmy przed stanowiskiem takiej mieszanej kuchni, polsko-białoruskiej, bo tu współpracujemy. Kuchnia białoruska dzisiaj pokazywała takie serniczki, u nas to nazywa się tworóg, mąka, jajko, robi się takie placuszki i na patelni w oleju smażony i później to było zaprawiano miodem i e, duszono w miodzie borówka też z góry. Taka normalna chłopska, chłopskie jedzenie normalne. E, I jeszcze gotujemy w tym piecu chlebowym, kapółkowy piec, też gotujemy w garkach. Wczoraj gotowaliśmy kaszę na boczku, kasza gryczana. A za jakiś czas, jak dożyje zakwas, to będziemy robić normalny czarny chleb taki z mąki razowej. Tak, normalny czarny chleb, jak na wioskach kiedyś robiony był. Bez drożdży, bez niczego. Najzdrowsze danie.
Bardzo dziękuję. Tradycyjnie według zwyczajów biskupińskich oczywiście nie może zabraknąć również podpłomyków. O tym opowie nam pan.
Ja mam na imię Robert Sporny. Właśnie mieszkam w Gąsawie, a pracuję tutaj w Biskupinie. Tutaj akurat serwujemy dzisiaj podpłomyki. No tak jak pani widzi, są tutaj pieczone na takich talerzykach wykonanych z gliny. Nie przypalają się. A tutaj akurat jest kasza jaglana z malinami. Jest też miód wielokwiatowy. To nie, ale ogólnie jest strawa pradziejowa. Także smaki z, z przeszłości.
A proszę powiedzieć, to są takie nasze tradycyjne podpłomyki, jak się je robi?
To właśnie to jest z mąki takiej właśnie razowej.
Najlepiej jakby to orkisz. Właśnie tutaj widać jest żarno, gdzie można to właśnie myło się ziarno na mąkę. Potem dolewało się troszeczkę wody, takie ciasto i to właśnie takie naleśniki pieczone na kamieniu lub na takim talerzyku wykonanym właśnie z gliny, z takimi wgłębieniami. I to jest doskonała sprawa. Ludzie myślą, że to, to, to z jajkiem jest, ale wtedy drobiu nie było, więc no jedynie jakieś tam jajka od kaczek, ale takich kur nie było, nie? Więc, ale to w ogóle jest tylko samo naprawdę ciasto, mąka, no woda, nie? Nic więcej.
Najedliśmy się, najedliśmy, ale wiadomo, że kuchnia to tak naprawdę nie tylko jedzenie. Czasem trzeba to strawić i czasem potrzebne jest też coś do popicia. Kiedyś wody nie pito, spożywano napój, który nazywany jest piwem. Z pewnością piwo to różni się od piwa, które dziś możemy trafić na półkach sklepowych, ale zapytajmy dokładnie, jak to piwo powstaje.
Gmina Żnin, Marian Kawka.
Co może nam pan powiedzieć na temat tego trunku, złotego trunku?
No jednym z najważniejszych napojów ludzkości jest piwo. Wszyscy piwo lubią, co prawda no niewielu dokładnie wie, co to jest i tutaj się właśnie spotykamy z bardzo strasznymi pytaniami. Z czego jeszcze się robi piwo? Nie tylko z chmielu? No niestety, <laughs> chmiel jest tylko przyprawą do piwa i cały czas powtarzam, tak jak pieprz do zupy, tak chmiel do piwa. A podstawą piwa jest zboże. Lokalnie w danym kraju, w danej cywilizacji, jakie zboże uprawiano, z tego warzono na miejscu piwo i to jest od przynajmniej kilku tysięcy lat, pięciu, sześciu tysięcy lat są dowody już materialne, że ludzie znali tą technologię i taki napój sporządzali różnie. No, najwcześniejsze są w dolinie Eufratu, Tygrysu, gdzie dzisiaj się toczą te brzydkie walki, tam prawdopodobnie narodziło się piwo. Tam występują w naturze takie warunki, że mogło ten proces w jakiś sposób samoistnie zajść. Natomiast no, powoli ten, ta, ta kultura warzenia piwa rozeszła się poprzez Fenicjan do Europy, potem wzdłuż basenu Morza Śródziemnego. Następnie przywędrowała poprzez zakony <clears throat> do całej Europy, do północnej Europy i między innymi do nas. Być może też, no są też badania takie, mówią, że w Biskupinie nie musieli importować technologii, tylko mogli samoistnie tak samo tutaj wpaść na to, także ślady organiczne, jakim, jakim są wszystkie surowce związane z piwem i produkty, no w stanowiskach archeologicznych się bardzo trudno przechowują i Trudno znaleźć takie bezpośrednie materialne dowody czy pisane, natomiast, natomiast no, no, na pewno ludzie sporządzali sobie takie ciekawe napoje.
Czym się różni to piwo od tego, które stoi na półkach w sklepach?
To znaczy, no, w czasach, gdy mamy kiełbasopodobne wyroby, szynkopodobne wyroby, chlebopodobne wyroby, no i tak samo jest z piwem, że mamy piwopodobne wyroby, piwa natomiast takie rzetelne, ważne, no, można spotkać w małych browarach, browarach restauracyjnych, natomiast koncerny no, warzą napój piwopodobny. Zawartość alkoholu reguluje się ilością surowca, który wsypuje się na daną objętość wody. Im więcej surowca w stosunku do objętości wody, tym mocniejsze piwo będzie. Natomiast wiadomo, że kiedyś piwo było powszechnym takim napojem codziennym i nie mógł to być napój mocny, no ponieważ no, wszyscy by leżeli uwaleni, a, a kto by pracował i kto by tworzył naszą cudowną cywilizację, która no, w tej chwili nie zmierza w niewiadomym kierunku. Na pewno, no ale, ale, ale piwo było używane, było jeden do dwa procent góra i to piwo mogły pić dzieci, mogły pić, co to było piwo w tamtych czasach, trzeba wiedzieć, w średniowieczu, gdy tworzyły się miasta, gdy ludzie, no wiadomo, jak gdzie są ludzie, tam i są odpady, śmieci i różne takie z tym związane substancje, już nie będę ich nazywał po imieniu, natomiast w związku z tym źródła wody, które były w takich tworzących się miastach w okolicach, no bywały zatrute i, i, i była to niebezpieczna sytuacja. A piwo, ponieważ jest poddane w procesie warzenia w działaniu wysokiej temperatury, poza tym zawiera chmiel, który działa bakteriobójczo, alkohol, który zabija bakterie, także no, był to bezpieczny napój, którego władze zawsze, jeżeli wybuchała zaraza, zalecały władze miejskie pić tylko i wyłącznie piwo. Takie czasy były fajne.
Zainteresowanie pańskim stoiskiem jest spore.
Tak, no sporym w ogóle zresztą w tym roku jadłem, generalnie ludzie się interesują i no temat trafił, jak widać, bo frekwencja jest bardzo duża. Weekend zresztą pięknie wypadł, pogoda dopisała, w związku z tym no jest, no my tutaj na miejscu warzymy po kolei, cały proces warzenia piwa pokazujemy, przez tydzień będzie fermentowało i w przyszłą niedzielę o godzinie dwunastej podamy do degustacji, no po łyku już tutaj uprzedzam, na głowę piwa uwarzonego tu na miejscu, które powstało w Biskupinie w czasie tego festynu, jak co roku zresztą od osiemnastu lat, no bo my tutaj już warzymy piwo osiemnaście lat.
Czy ten czas trwania festynu jest wystarczający do tego, aby nawarzyło się dobre piwo?
Tak, no to czas, no to odpowiada takim realiom średniowiecznym, wtedy piwo się warzyło na użytek codzienny, także to nie było leżakowane, nie było przechowywane, nie było nagazowywane, tylko uwarzyło. Ważne jest, żeby odfermentowało i żeby nie było drożdży żywych. Drożdże muszą osiąść na dnie kadzi, Bo wypicie żywych drożdży, no wiadomo, wiąże się z takimi brzydkimi sensacjami żołądkowymi. Natomiast jeżeli ono odfermentuje, no to, to taki napój podawano, wypijano i my taki napój podamy tutaj, także spokojnie zawsze co roku robimy piwo tu na miejscu. To jest to piwo biskupińskie, jak mówię, od osiemnastu lat już.
Kochani, to na tyle. Nie jestem w stanie zatrzymać się przy każdym stoisku. Myślę, że po prostu musicie przyjechać i sami spróbować tych wszystkich pyszności, tych wszystkich potraw i przypraw, e, które naprawdę są nietypowe i smakują nieco inaczej niż nasza tradycyjna staropolska kuchnia. Nietypowy magazyn Gość Dnia prosto z Biskupina. Dziękuję za uwagę.
Gość Dnia Radia Żnin F M.